Cześć, witam Was dzisiaj, moi drodzy wszyscy. Dzisiaj chciałbym, abyśmy troszeczkę porozmawiali na temat konfiguracji i korzystania z serwerów FTP. Ja myślę, że każdy z Was wie, co to jest serwer FTP, do czego służy. Może nawet wiecie, jak z niego korzystać, ale ja chciałbym tutaj troszeczkę dzisiaj opowiedzieć, jak można go skonfigurować, jak zarządzać użytkownikami, no i w ogóle cała sprawa z serwerami FTP. Moi drodzy, oczywiście nie będę dzisiaj wspominał o rzeczach związanych z wiadomościami wcześniejszymi, czyli jak ustawiać IP-ki, jak konfigurować pewne rzeczy, to już było. Przejdźmy do naszej topologii, którą dzisiaj proponuję do ćwiczeń. Moi drodzy, no właśnie, troszeczkę spróbujemy ją sobie omówić. Zobaczmy. Mamy tutaj sieć WAN i będziemy mieć sieć LAN. Dwie sieci oddzielone są routerem dostępowym WRT. I jeżeli dzisiaj chcemy mówić o usłudze FTP, to jeden z serwerów będzie FTP, drugi będzie DNS-em, czyli ten będzie świadczył nam usługę zamiany nazw mnemonicznych na IP i na odwrót, a ten będzie nam służył do zarządzania plikami. Moi drodzy, ja oczywiście tutaj w tych dymkach w jednym i drugim wpisałem adresację. Gdyby to zadanie miało się odbywać w szkole i ktoś by chciał skorzystać, żeby każdy uczeń miał inne zadanie, to ja zaproponowałem adresację NRD, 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 czyli numer dziennika, kropka numer z maską 24-bitową, a w WAN-ie trzykrotny numer w dzienniku przy masce 8-bitowej. Nie będziemy już mówić, jak to zrobić, ale moi drodzy, powiemy sobie tak. Ja dzisiaj użyłem do adresacji 10.0.0.1, ten ma 10.0.0.2, port wanowski routera 10.0.0.3. Zobaczcie, tutaj jeszcze jest ciekawostka, bo mamy trzech użytkowników, którzy sobie w jakimś domku sobie siedzą. Jest Gabriel, Jacek i Mariusz. No i moi drodzy, Jacek i Mariusz korzystają z DHCP, Gabriel natomiast ma statyczny adres IP. No i pytanie teraz, czy można by tutaj wstawić serwer DHCP? Zadał mi takie pytanie jeden uczeń dzisiaj. Ja mówię, no a pamiętasz nasze ćwiczenie z domen rozgłoszeniowych? Wiemy, że router spowodował nam tutaj, że mamy dwie domeny rozgłoszeniowe. Co za tym idzie?
Co za tym idzie, moi drodzy, niestety ten serwer nie będzie mógł adresować komputerów, więc naszym serwerem DHCP będzie serwer zaszyty w routerze. I moi drodzy, nie skupiamy się już na adresacji, przechodzimy dalej. Sprawdzamy tylko, czy mają adresy IP. Mają 20.0.0, ten ustawiony statycznie również. Jeżeli oczywiście chcemy mówić o tym, żeby urządzenia mogły komunikować się z DNS-em, czyli korzystać z nazw, co musimy? Musimy oczywiście mieć wpisany adres DNS, co jest tutaj już uczynione. Ja bym chciał, aby, moi drodzy, mój serwer widniał w internecie pod taką nazwą ftp mojepliki.pl. No to co? Do dzieła. Zacznijmy sobie może od tego komputera statycznego. Każdy informatyk, moi drodzy, wie, że warto zacząć od wiersza poleceń. No i moi drodzy, tutaj, czekajcie, bo tu jeszcze jakiś help jest. O, ja może wyczyszczę ekranik bardzo ładnie. I moi drodzy, od czego zaczynamy? No od pinga, czyli sprawdźmy, czy w ogóle pingi z LAN-u do WAN-u nam lecą. Ping, pamiętamy, główny bohater dzisiaj miał pierwszy adres 10.0.0.1, ping leci. Pamiętajcie, że jeżeli pierwszy ping Wam nie poleci, bo dopiero świeżo co skonfigurowaliście, to jest to taki urok tutaj w programie, że to po czasie zaczyna poprawnie działać. Komunikacja na poziomie trzeciej warstwy modelu OSI już jest. No to teraz jeszcze sprawdźmy, czy mamy komunikację z serwerem DNS. Spróbujmy tego kompa spingować po nazwie. Ping. Jak to było? ftp.mojepliki.pl. I znowu uwaga, jeżeli ja zaraz nacisnę Enter i Wy to dopiero świeżo skonfigurowaliście, to program może potrzebować chwilę czasu. Ile? 15 sekund, góra 30, żeby ten ping leciał. Bądźcie cierpliwi, ewentualnie użyjcie przycisku przewinięcia czasu. Ja go tutaj nie pokażę, bo zasłania go tutaj, że tak powiem, obraz z kamery, ale moi drodzy, puszczę Enter, popatrzcie, ping leci. Pinguje się po nazwie z serwerem FTP. Zamkniemy sobie na chwilę to okienko.
I moi drodzy, przejdźmy do konfiguracji teraz serwera FTP. Trzech użytkowników: Gabriel, Jacek, Mariusz. Wszyscy mają korzystać z FTP, mieć różne prawa. Tu by można tworzyć różne scenariusze. Ja ich dzisiaj nie tworzę, ja dzisiaj przygotuję taki scenariusz troszeczkę przez błędy, który będzie nam prowadził do celu, do wyjaśnienia, do zrozumienia pewnych kwestii. Przechodzimy FTP moje pliki i moi drodzy, przechodzimy FTP. Usługa musi być załączona. No i zobaczcie, tutaj mamy listę użytkowników, którzy na FTP funkcjonują. O proszę, i zdarzył się nam tutaj użytkownik Cisco Cisco. I zobaczcie, co jeszcze ma uprawnienia RWDNL, czyli wszystkie write, read, D, rename, list. Co to oznacza? Moi drodzy, jeżeli z tego użytkownika nie będziemy korzystać, a pamiętamy, moi drodzy, że niedawno obchodziliśmy Dzień Bezpiecznego Internetu, powinniśmy mieć wszczepione w siebie takie procedury, moi drodzy, cyber security. Niepotrzebny admin, usuwamy go. Nie zostawiamy dodatkowych otwartych drzwi potencjalnemu jakiemuś hakerowi. Czyli zaznaczam, usuwam. No dobra, tworzę nowego. W polu username wpisuję Gabriel i hasło nie powinno być takie, ale żeby dzisiaj przyspieszyć troszeczkę tą lekcję, wpiszę, że to będzie 3 jedynki. Co bym chciał, żeby umiał na FTP Gabriel? Gabriel ma umieć pobierać pliki z chmury, czyli z serwera na nasz komputer, uprawnienia write. Dodajemy użytkownika, pojawił się. No to co? Próba mikrofonu. Moi drodzy, zobaczcie, gdybyśmy to robili w trybie rzeczywistym, co prawda każda nowsza wersja Packet Tracera ma jeszcze więcej różnych aplikacji, które gdzieś tutaj na pulpicie się pojawiają. I zobaczcie, moi drodzy, ile tego jest. I jest tego sporo, ale nie znajdziemy tu ani FileZilla, nie znajdziemy tu Total Commandera, nie znajdziemy tu żadnego klienta FTP. Moglibyśmy to w życiu codziennym jeszcze zrobić przez przeglądarkę, ale myślę, że ta przeglądarka celowo korzysta tylko z protokołu HTTP. My zrobimy to klasycznie, czyli wiersz poleceń. Dobra, moi drodzy, jak to zrobić? Żeby wejść na FTP, to przypominam, może się Wam to przydać w życiu, wpisujemy FTP i po spacji możemy wpisać adres IP, a możemy po prostu wpisać nazwę mnemoniczną, czyli wpiszemy nazwę FTP mojepliki.pl. I zobaczcie, moi drodzy, co mamy. Mamy tutaj message welcome, czyli wiadomość powitalna, moi drodzy, weź się zaloguj. No to się logujemy. Gabriel.
Hasło 111. Enter. Jesteśmy na FTP. Hurra! Moi drodzy, zobaczcie, po czym to wiem. Znaczek zachęty jest FTP, a nie C dwukropek backslash. Dobrze, dobrze. Moi drodzy, młody admin zadowolony, ale młody admin teraz musi skorzystać z FTP. Młody admin nie wszystko musi wiedzieć, nie wszystko musi znać, ale powinien wiedzieć, gdzie tego szukać, czego nie wie. No więc co? Skorzystamy nie z manuala, nie z tutoriala, nie z YouTube'a, a z helpa. Help wywołamy pytajnikiem. Popatrzcie, pytajnik, enter. Mała lista komend. Moi drodzy, od czego by zacząć? Trzeba by się najpierw dowiedzieć, co na tym FTP się znajduje. Chcąc wyświetlić jego zawartość, mielibyśmy do dyspozycji albo ls Linuxowo, albo powiedzmy dir Windowsowo. No zobaczcie, ten serwer chyba trochę pachnie bardziej Windowsem, no bo tutaj mamy polecenie dir. Próbujmy dir. No i co? I co? Porobiło się, no nie? Mamy permission deny. Moi drodzy, nie ma uprawnień. No i tutaj celowo właśnie, żem to, że tak powiem, zaproponował, aby, moi drodzy, pokazać Wam, że Gabriel niczego nie zobaczy bez uprawnień typu list. Wyjdźmy z FTP poleceniem quit. Jest. Teraz, moi drodzy, wejdę jeszcze raz na ten FTP. Przemodeluję Gabrielowi uprawnienia list. Add. Aha, przepraszam. Nie add, tylko save, bo on już istnieje, czyli jeszcze raz list save i ma uprawnienia tutaj, a ja jeszcze błąd zrobiłem jeden i teraz go zauważyłem, mam nadzieję, że Wy zauważyliście go wcześniej. On miał umieć pobierać pliki, więc ma mieć uprawnienia nie write, bo write to uprawnienia prawa zapisu na serwerze, więc usuwam i read. Read i list, save, uprawnienie RL. Teraz mamy poprawnie. Błędy wykryte. Spróbujmy teraz sprawdzić, czy to działa. Dobra. Moi drodzy, wiersz poleceń. Idziemy. FTP, spacja FTP, kropka moje pliki, kropka PL. Logujemy się już szybciutko Gabriel.
Logujemy się, hasło raz, raz, raz. Enter. Jestem. Dir. Proszę, proszę, jaka sensacja. I tutaj się, moi drodzy, na pewno zastanawiacie nad jedną rzeczą. Czemu tu jest aż tyle plików? No bo tak producent sobie zrobił. I czemu one mają taką śmieszną nazwę? Ponieważ są to obrazy systemów operacyjnych, routerów, które gdzieś tam można backupowo później różnego rodzaju ćwiczenia porobić. Nie analizujemy, dlaczego plik się tak nazywa, a nie inaczej. Na pewno posiada swoją nazwę, ona bywa długa. Uwaga, po kropce rozszerzenie. No i oczywiście po prawej stronie rozmiar pliku. Moi drodzy, warto tutaj spróbować wziąć plik o najmniejszym rozmiarze, więc pamiętajcie, nie będą działały skróty klawiszowe Ctrl C, Ctrl V. Takie skróty klawiszowe mogą nie działać, ale będzie działało kopiowanie z myszki. No więc znowu, moi drodzy, ja sobie tutaj przypomnę z helpa, czego by tu użyć, by pobrać plik? Co? Jak sądzicie? Get. No i dobra, no to get. Chcę pobrać plik po spacji i zobaczcie, wybiorę ten, który najmniej waży. Jeszcze byłby tu jeden, który najmniej waży, ale wezmę ten ostatni. Pełną nazwę z rozszerzeniem. Kopiuj. Teraz prawym wklej. Wkleiło mi się i teraz uwaga, proponuję zajrzeć chwilę do topologii po naciśnięciu Enter. Uwaga, ja to szybko przełączę. Enter. Jest File Transfer Progress i zobaczcie, co się dzieje. Jak diody na połączeniu widać, którędy trasa pobierania plików, moi drodzy, przebiega, jak pięknie ten plik nam się transferuje przez sieć. Ktoś powie, a czemu to tak długo trwa? No wy oczywiście macie przycisk do przesunięcia czasu. Ja go dzisiaj nie będę używał, troszeczkę poczekamy. Zobaczymy, co tutaj się za chwilę, moi drodzy, wydarzy. Wydarzyło się, lampki przestały mrugać. Przechodzimy z powrotem. No to teraz trzeba sprawdzić, czy myśmy ten plik zapisali na komputerze. No to, moi drodzy, co robimy? Popatrzcie, moi drodzy, robimy taką rzecz, wychodzimy z FTP-a. Jesteśmy teraz gdzie? Na komputerze PC, bo znaczek zachęty C dwukropek backslash. Wpiszę polecenie dir. Zobaczcie, mam dwa pliki. Jest nasz bohater skopiowany z serwera i jest tutaj sample file. I jest tutaj sample file. Sample file to jest zawsze taki przykładowy plik, który na kompie istnieje. Moi drodzy, umówmy się w ten sposób, że możecie to sami przećwiczyć. Gdybyście chcieli teraz sample file wgrać na FTP, No to, moi drodzy, Gabriel nie ma takich uprawnień. Na pewno by wyskoczył podobny błąd permission deny, więc ja przejdę tutaj krok do przodu, utworzę na przykład użytkownika Jacek na serwerze FTP. Przechodzę FTP, Jacek, Jacek. No i teraz mogę zrobić różnie. Jacek ma mieć list, powiedzmy, że ma tylko wgrywać pliki na serwer i nie ma prawa ich pobierać. No to dam mu list i write. No to add. Oj, przepraszam, hasło musi być jeszcze. No to Jacek, hasło 111. No i mamy Jacek WL. Mogę wejść z tego, ale mogę wejść oczywiście z Jacka. Moi drodzy, wiersz poleceń. FTP, ale jeszcze chwilkę. Może żeby nie pracować na pliku sample file, ja jeszcze Wam jedną rzecz pokażę. Popatrzcie, mamy tutaj coś takiego jak text editor. Jeszcze raz pokażę. Edytor tekstu, typowy notatnik. Dobrze. I moi drodzy, otwieram sobie ten notatnik i tworzę plik tekstowy. Na przykład piszę, to jest mój pierwszy raz z serwerem FTP. Enter. Kto? Jacek się podpisał. No i moi drodzy, zamykam sobie tutaj to okienko. On mnie teraz tutaj informuje, że zostały wprowadzone zmiany w pliku. Czy chcesz to zapisać? Chcę. Save. Podaj nazwę pliku. No to powiedzmy, że ja go nazwę jacek.txt. Błąd. Jacek miał być. Jacek.txt. OK. No i moi drodzy, teraz wiersz poleceń. Sprawdźmy przed FTP-owaniem się dir, czy taki plik powstał. Zobaczcie, jest Jacek TXT. Każdy komputer będzie miał sample file'a, ale my użyjemy nasz nowy plik. No to łączymy się. FTP ftp.mojepliki.pl, Enter, logujemy się Jacek, logujemy się raz, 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 Enter, jesteśmy na serwerze FTP. No to znowu help. Moi drodzy, no i jakim poleceniem byśmy tutaj wrzucali pliki? No oczywiście będzie to polecenie put. Więc wpisuję put i co chcę wrzucić na serwer? Chcę wrzucić jacek.txt.
Plik Jacek.txt będzie bardzo malutkim plikiem, pójdzie to bardzo szybko. Zobaczcie, 47 bajtów zostało skopiowanych. Dir. No i zobaczcie, moi drodzy, Jacek.txt już jest, moi drodzy, na serwerze. Już jest na serwerze. No i w zasadzie, moi drodzy, dwa uprawnienia mamy zrobione. Chciałbym jeszcze omówić dwa, ale żeby nie przynudzać, żeby nie zamulać, żeby powiedzmy to troszeczkę zrobić. Mariusz mógłby mieć takie uprawnienia. My zrobimy sobie już tutaj, powiedzmy, na Jacku, zrobimy sobie, moi drodzy, quit. Przejdziemy sobie, moi drodzy, tutaj jeszcze raz do naszego pliku FTP i powiedzmy Jackowi damy uprawnienia usuwania i rename'owania plików. No więc skoro on ma takie uprawnienia, WDNL, zobaczcie, dostał uprawnienia WDNL, no to teraz z powrotem Jacek, idziemy FTP, już wpisujemy FTP, kropka nazwa, FTP, kropka moje pliki, mojepliki.pl, łączymy się, wpisuję kogo? Jacek i wpisuję hasło raz, raz, raz. No i dla porównania dir, no to sprawdźmy, czy Jacek potrafi zmieniać nazwę. Tego polecenia już chyba nawet w helpie nie trzeba sprawdzać, ale moi drodzy, dla pewności zobaczcie, rename. Pięknie. Moi drodzy, więc załóżmy, że chcemy, żeby już nie używać, albo dobra, użyjemy tutaj tej drugiej, ostatniej nazwy, czyli powiedzmy zrobimy tak, rename. Jak wygląda składnia rename? Rename, spacja stara, spacja nowa. Ale co stara? No stara nazwa, czyli powiedzmy, że ta nazwa jeszcze tego pliku była stara. Klikam sobie copy, wklejam sobie tutaj nazwę i powiedzmy chcę to nazwać obraz 1.iso. Enter, zobaczcie, rename file successful, więc mamy success, nie wierzymy, dir ponowny. Proszę zobaczyć, obraz 1 ISO jest na serwerze. Obraz 1 ISO jest na serwerze. No i teraz co? Ostatnia rzecz. Czy potrafimy usuwać? Delete. Weźmiemy już krótką nazwę. Obraz 1.iso.
Napisało, że successful, nie wierzymy, dir. Zobaczmy, mamy Jacka, nie ma obrazu. No i pięknie. Moi drodzy, dziś udało nam się skonfigurować FTP, pobawiliśmy się uprawnieniami, było wrzucanie plików na serwer, pobieranie plików z serwera, zmiana nazwy, usuwanie. Ja myślę, że to wystarczy na dzisiaj. Mam nadzieję, że było ciekawie. Zachęcam Was oczywiście, moi drodzy, jak to wszyscy, do polubienia kanału, aby on posłużył Waszej nauce, abyście mogli zawsze sobie przypomnieć wiedzę przed egzaminami, gdziekolwiek. No i moi drodzy, zostańcie ze mną przy następnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!